W ostatniej ankiecie pytałem Was, jaki byście chcieli zobaczyć następny film. Zdecydowana większość wybrała ten z komputerem za 500 zł. Niestety, nie podołałem temu zadaniu, ponieważ finalnie komputer zamknął się w kwocie około 400 zł. Okazje leciały jak z rękawa i w ciągu jednego dnia miałem już wybrane podzespoły. Do tego okazało się, że niektóre z wybranych części mam w swoich zapasach i mogę je wykorzystać, ale o tym za chwilę. Uwaga, do ceny końcowej nie liczę systemu operacyjnego i wydaje mi się, że nie muszę tłumaczyć dlaczego. Procesor, jaki wybrałem, to i5 4460. Jest to czterordzeniowy i czterowątkowy procesor taktowany zegarem 3,2 GHz, a w trybie turbo 3,4 GHz. Został on wykonany w 22-nanometrowym procesie litograficznym, a jego TDP jest na poziomie 84 W. Ma on również zintegrowaną kartę graficzną Intel HD 4600. Swoją premierę miał w drugim kwartale 2014 roku. Cena, jaką trzeba za niego zapłacić, to około 40 zł. Płyta główna to Lenovo CIH81M, wyciągnięta z gotowca. Posiada dwa banki na pamięć RAM DDR3, trzy złącza SATA, jedno złącze PCI Express do podpięcia karty graficznej, trzy małe złącza PCI, a także miejsce na laptopową kartę Wi-Fi. Największą jej wadą jest niestandardowe 14-pinowe złącze zasilania, jednak udało mi się znaleźć podobną płytę razem z przejściówką za 40 zł. Już byłem zdecydowany zamawiać te komponenty, jednak przypomniało mi się, że chyba mam coś takiego w domu. Identycznych podzespołów użyłem jakiś czas temu do budowy mojej maszyny arcade. Tak więc kwestię płyty i procka mamy z głowy. A jeśli chcecie zobaczyć, jak zbudować taki automat do gier na bazie starego komputera, piszcie w komentarzach. RAM, który trafił do tego zestawu, to dwie kości po 4 GB taktowane zegarem 1600 MHz. Płyta spokojnie udźwignie 16 GB, ale w tym budżecie nie ma sensu szaleć. Koszt takich kości to 40 zł. Za chłodzenie procesora będzie odpowiadał cooler od AVC, ale tylko dlatego, że był już razem z płytą główną. Gdybym go nie miał, zdecydowałbym się na zwykły intelowski boksowy cooler, za który trzeba zapłacić około 3 zł. Są one niemalże identyczne wydajnościowo, więc nie ma sensu dopłacać do takiego AVC. Zasilacz to 450W Fortron, którego nabyłem za 45 zł. Takiego samego zasilacza użyłem w poprzednim filmie z komputerem za 10 zł i uważam, że jest to jeden z lepszych wyborów w tym budżecie. Zasilacz wygląda jak nowy, a mocy wystarczy mu nawet na GTX 1660 Super. No ale w tym budżecie takiej karty niestety nie znajdziemy. Dysk, jaki wybrałem, to najtańsze, co znalazłem, czyli HDD o pojemności 80 GB za 6 zł. Nie, czekaj, co?
Co kur...
W tym momencie muszę się trochę pożalić na dość znanych youtuberów. Ostatnio oglądając jeden z całkiem świeżych filmów na temat budowy taniego komputera do gier w podobnym budżecie, strasznie zdziwił mnie fakt, że taki dysk znalazł się w zestawie. Przecież na dysku HDD sam Windows 10 ma problemy z płynnością, nie mówiąc już o grach. Zejdźmy zatem na ziemię i nie róbmy z ludzi głupków. Wybierzmy coś nowszego, na czym faktycznie będziemy w stanie pracować i grać. Na przykład taki Goodram CX400 o pojemności 256 GB wystarczy nam na system i jakieś lżejsze gry. Koszt to 75 zł.
Inaczej ma się kwestia obudowy. Najtańsze nowe obudowy są dość słabej jakości i wcale nie są takie tanie. 150 zł to zdecydowanie za dużo dla kompa za 400. Zaś używane jednostki lepszej jakości potrafią kosztować od 80 zł w górę. I tak źle, i tak niedobrze. Dlatego wykorzystamy starą obudowę po przejściach, którą otrzymałem razem z całym komputerem za darmo od znajomej jakiś rok temu. Podobne starocie znajdziecie za około 10 zł. Finalnie jednak nie użyłem tej obudowy, ponieważ szukając w piwnicy maskownicy portów do płyty głównej, natknąłem się na oryginalną obudowę, w której była zamontowana kiedyś nasza płyta główna razem z procesorem. Nie ukrywam, że trochę mnie to zdziwiło. Byłem w 100% przekonany, że wyrzuciłem ją do śmietnika, ponieważ taka niestandardowa obudowa nie była mi do niczego potrzebna. Maskownica była zaś nadal przytwierdzona do obudowy i to dość solidnie, dlatego zmiana planów i montujemy w kompa w tej obudowie. Dobra, mamy już prawie wszystkie podzespoły, których koszt zamknął się w kwocie 253 zł. Jako iż pierwotnie miał to być film z komputerem za 500 zł, szukałem karty graficznej do 250 zł. Początkowo próbowałem znaleźć GTX 1050 z 2 GB pamięci. Brałem również pod uwagę GTX 660, 660 Ti i im podobne konstrukcje. Jednak przeglądając oferty trafiłem na Radeona HD 7870 w wersji 2-gigowej i kosztował jedyne 140 zł. Takim sposobem z kompa za 500 zł zrobił się komputer za niecałe 400. Radość jednak nie trwała długo, ponieważ nie ogarnąłem, że ten Radeon wymaga zasilania z dwóch wtyczek sześciopinowych, a nasz zasilacz ma tylko jedną taką wtyczkę. Dlatego doliczam 3 zł za przejściówkę z Molexa na 6 pin. Całość zamknęła się w kwocie 396 zł. Nieźle jak na kompa, który miał być za 500. Przejdźmy zatem do składania i sprawdźmy jego wydajność w grach.
Jak widzicie, po drodze napotkałem kolejny problem. Okazało się, że przewód sześciopinowy do zasilania karty graficznej jest zbyt krótki, ale posiadając lutownicę i kable z innego zasilacza, szybko się z tym uporałem.
Dobra, komputer złożony, przejdźmy zatem do testów. Obraz był przechwytywany programem wbudowanym w GameBara, więc musicie liczyć się z tym, że klatek jest trochę mniej niż w rzeczywistości. Ustawienia poszczególnych gier zobaczycie na ekranie. Do testów wykorzystałem kilka gier ze swojej kolekcji. Niestety, nie byłem w stanie spełnić waszych próśb odnośnie niektórych tytułów. Po pierwsze dlatego, że nie mam dość pieniędzy na te gry, a po drugie nie zamierzam ich piracić. Mam nadzieję, że wystarczy wam to, co przygotowałem.